Like, share and subscribe to join the Brotherhood of Kane.
No dawaj, dawaj.
Pojechali, tak? Okej.
Building.
Dobra. Pojechali, power plant.
Construction complete.
Fajnie te modele wyglądają, co?
New construction options.
Nie? Wiedziałem. To było do przewidzenia, tak wiesz?
Aha. A co to jest Trader Ted?
To przyjmujesz in, in, yy, na mapie, to przyjmujesz inżynierami.
Budynek taki cywilny.
To nie wiem, co on robi. Wiem, że oil deki dają, dają kasę, nie?
Construction complete. New construction options.
Ta mapa jest taka mała, serio?
Mhm. Fajna, taka taktyczna właśnie.
E. No dobra, okej, to nie będę się na razie ładował.
Mała, spacerek do między bazami.
No w chuj mała, dokładnie. Już się zdziwiłem się, że to jest większe. <laughs> Kurwa. Aj.
No i co, pewnie obronę nastawiasz, tak?
Na razie myślę, co to robić, bo...
Construction complete.
Gdzie jest sprzedaż tutaj? Jezu, myślałem, że z harvestem sprzedam.
Construction complete. New construction building. Unit ready. Unit ready.
Kurwa.
Nie, powiem ci, fajny jest Tiberian Dawn, fajniejszy niż Duna.
Unit ready.
No.
Bardziej to wszystko jest przejrzyste.
Może to skalowanie lepsze jest, albo coś, nie wiem. Nie mam pojęcia.
Unit ready. Unit construction complete. Unit lost. Unit new construction options. Unit ready. Cancel. Unit ready.
Rank up, spoko. Dzięki, chłopaki.
Unit ready.
Unit lost. Unit ready. Civilian building captured. Ready. Construction Unit complete. Ready. Unit ready. Unit ready. Low power. New construction options. Unit ready. Low power.
Jak obrona. Coś się coś potrafisz.
Unit lost. Unit ready. Unit low power.
Nie, nie, uciekamy.
Construction complete. Unit, Unit ready. New construction options. Low power. On, on cancelled. Low power. Unit building. Building. Unit lost.
<laughs> Jebany bawi.
Unit lost. Unit ready. Low power. Building. Unit ready. Low power.
Jest coś takiego, że można supply truck i można się dzielić surowcami, tak?
Construction complete.
Z innymi graczami.
Unit ready.
Chyba nie wiem. Co nie mam pojęcia, nie jestem dużo da downa, powiem szczerze.
Unit ready. Cancelled. Construction complete.
Nie pytaj mnie takie rzeczy. Tego ci nie powiem akurat. Gdybyś zapytał mnie o Sana, to bym wiedział, jest jest.
Halo, halo.
Mówię, że nie wiem, wiesz co, nie mam pojęcia, nie, nie jestem dużo downa.
Co?
Reinforcements have arrived.
Więc wiesz.
Cancelled. Cancelled.
Gdyby to był San, to byś mógł powiedzieć do woli, bo mam wiedzę o Sanie, ale o Downie mam słabą wiedzę. W sumie tak patrzę, że może z tego Downa zrobię serię na YouTubie?
Construction complete.
Całkiem przyjemny jest.
Z kampanii?
No. Czemu?
Czy z czego?
Ewentualnie z graczami jakimiś z internetu? Pasowało mi.
Reinforcements have arrived.
Dlatego, że w tej rozdziale...
Ty mnie słyszysz? Halo?
Słyszę cię, halo, no co tam? Co tam? Mówię, że może zrobię serię z tego, z kampanii.
A, w single, tak?
Ewentualnie, ewentualnie z innymi graczami pogram, zobaczę, bo na tej rozdziałce ładnie wygląda, świetnie.
Construction complete.
No.
Reinforcements have arrived.
Przekonuję to granie.
Building. Unit ready. Unit lost. Reinforcements have arrived.
No co zrobić, żeby... Aha.
New construction options. Reinforcements have arrived.
Construction complete. Reinforcements have arrived.
Mobi sam, okej.
Unit lost. Unit lost. Unit lost. Lost. Unit lost. Reinforcements have arrived. Silos needed. Our base is under attack.
No nie, no kurwa, serio. Zostaw to.
Reinforcements have arrived.
<laughs>
Zostaw pieniądze moje darmowe.
Unit lost. Unit lost. Unit lost.
Co ty robisz? To moje.
Unit ready. Reinforcements have arrived. Structure lost.
No jest.
Unit ready.
Jeszcze nie naprawia tego, tak?
Tak.
Tych złóż, jak się
Building.
Do dlatego to lepiej przyjmować.
rozjebią.
Nie z tym walczyć, wiesz, dla, dla tego, dla przeciwnika, nie?
Unit ready. Reinforcements have arrived. Unit ready. Construction complete. Unit ready.
Tutaj w Downie akurat ten, e, Nod nie ma tej e, technologii stealth, nie?
Civilian building captured.
Nic lipa trochę.
Unit ready. Construction complete.
Szkoda, tego mi brakuje trochę.
Unit ready. Reinforcements have arrived. Construction complete. Unit ready.
O kurwa.
Unit ready.
Gdzie obrona? Where obrona?
Mobilna obrona.
Unit ready. Lost.
Tylko żebyś się nie domyślił.
Reinforcements have arrived. Unit
Rozjechać kurwa ich, rozjechać kurwa. O. Najlepiej się rozjebać.
Unit lost. Building. On, on, cancel. Cancel. Building. Building. Reinforcements have arrived.
O kurwa.
Artyleria robi robotę. Mocniej napierdalają chłopcy.
<laughs> Kurwa, postawiłem samba.
Reinforcements have arrived.
Szybko coś, Janek. Mało budynków miałeś.
No i
Masz jeszcze jednostkę jakąś
Unit ready.
wiatru.
gdzieś?
Szukaj wiatru w polu teraz.
A, pierdolę.
Reinforcements have arrived.
Czekaj, gdzie ja mam tego? Helikopter mam, znajdę.
New construction reinforcements have arrived.
Widziałem, widziałem.
Airstrike ready. Select target. Unit ready. Reinforcements have arrived.
Patrz, jak upierdoli, patrz.
Unit lost.
Niezłe, co? Airstrike. Gdzie tą bazą chciałeś jechać?
Reinforcements have arrived.
No co, G G możesz napisać.
Mission accomplished.
No ładnie, ładnie.
No. Ale fajny jest ten, ten. Punkt też niezły.
Ładnie.